Cześć, człowiek wraca po urlopie i na dzień dobry afery. Dla mnie spoko, bo mam przynajmniej punkt zaczepienia. A sam afery dzielę na takie, gdzie macham ręką, bo to w sumie żadna afera, ewentualnie śmieszna. Dalej, na afery mi w sumie obojętne i taka jest ta krychowiakowa oraz na afery, które autentycznie podnoszą mi ciśnienie. I tu teoretycznie umieściłbym wycieczkę Stasiaka do Kiszyniowa, a praktycznie trudno jednak mówić tylko o tym, bo zaproszenie na piłkarskie salony dla typa, który będąc w przeszłości blisko tych piłkarskich salonów, regularnie potrafił narobić na wycieraczkę, jest tylko częścią budującą większą całość obrazu dzisiejszego P Z P N-u. Niby P Z P N pisze, że zaproszenie wyszło od sponsora, ale powiedzmy, że mam prawo mieć ograniczone zaufanie do tegoż oświadczenia. Zapraszam na przemowę. Miejmy to już za sobą, znaczy się wymienienie afer związanych z P Z P N, gdzie w niektórych na moment zapomniano o czymś takim jak wizerunek związku, a w niektórych zapomniano o tym na amen. Wypisałem sobie, bo przecież bym tego nie spamiętał. Pierwsza konferencja Czesława Michniewicza i totalnie zagotowany Cezary Kulesza po oczywistych pytaniach o siedemset jedenaście połączeń. Z zupełnie nieprzygotowaną strategią, jakby coś, co było oczywiste, miało się na tej konferencji nie pojawić. Oświadczenie po wybuchu wojny w Ukrainie zawierające słowo konflikt zamiast na przykład najazd albo inwazja, a co gorsza, mówiące, że z Rosją to w sumie chętnie zagramy, byle mecz nie odbył się w Rosji. Później po głośnych i szerokich protestach napisane dokładnie w taki sposób, jaki powinno być od początku. Dalej, bajzel z przepisem o młodzieżowcu. Dopiero cztery dni przed startem ligi dowiedzieliśmy się, czy w ogóle będzie i jak będzie wyglądał, a przecież kluby planują swoje kadry także w oparciu o ten przepis. Kontrakt z firmą Publicon Sport, której powiązania z obozem politycznej władzy są wyraźne i która pomogła Cezaremu Kuleszy wygrać wybory poprzez poprowadzenie jego kampanii. Ogłaszając współpracę Publiconu z P Z P N, związek wydał komunikat mówiący, że o wyborze zdecydowało doświadczenie. Tymczasem firma Publicon Sport powstała jesienią dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a kontrakt z nią podpisano dwa miesiące po wyborach w P Z P N, więc o jakim doświadczeniu mowa? Onet, który ujawnił szczegóły tego partnerstwa, nie doczekał się od prezesa piłkarskiej centrali odpowiedzi na podesłane pytania. Idziemy dalej. I mamy zatrudnienie w roli ochroniarza Roberta Lewandowskiego, tak zwanego Gruchy, osobiście wskazanego przez Cezarego Kuleszę, byłego bojówkarza Jagiellonii. Faceta oskarżonego przez prokuraturę o udział w zorganizowanej grupie przestępczej, która zajmowała się bójkami, uprowadzeniami, prostytucją i propagowaniem faszyzmu. Gruchę odwołano po ujawnieniu sprawy przez W P P L. Wykupienie przez koników biletów na mecz Polska-Chile przed mundialem i powtórzenie tego samego przed meczem Czechy-Polska. Afera premiowa, o której można mówić i mówić. Do dziś niepojętym jest, że po pierwsze do niej doszło, a po drugie, że rozlała się tak szeroko, iż dotknęła następnego selekcjonera i dopiero po trzech miesiącach kapitan za nią przeprosił. Zupełnym przypadkiem, akurat wtedy, gdy ukazał się mega konkretny wywiad z Łukaszem Skorupskim opisującym sytuację od środka. Jak można było tego nie załatwić, nie wyjaśnić i nie zamknąć właśnie takim konkretnym wyjaśnieniem w zarodku od razu po wybuchu? Smród szybciej przestanie drażnić, gdy jego przyczyny, nawet gdyby miały wszystkich wkurwić, są wyjaśnione. Mecz Polska-Niemcy i druzgocący wywiad Fernando Santosa na ten temat, później przykryty niby oświadczeniem selekcjonera, który zapewne co najwyżej wyraził zgodę na puszczenie tegoż oświadczenia w sociale związku, a nie ułożył je sam. No i miało być last but not least, czyli zabranie Mirosława Stasiaka na pokład samolotu z delegacją P Z P N-u i piłkarzami reprezentacji Polski, ale po czwartku nie jest last, bo najnowszą aferą jest afera po oświadczeniu w sprawie afery. I tak naprawdę dopiero teraz zaczynamy dzisiejszy odcinek, który jeśli zostanie obejrzany przez prezesa P Z P N, mam nadzieję, że spotka się z refleksją, nie zaś ostracyzmem mojej osoby. Panie prezesie, jakkolwiek zabrzmi wszystko, co zaraz powiem, robię to w dobrej wierze, ku przemyśleniom, by przyszłość polskiej piłki przypominała w czasy all inclusive, a nie pobyt na bagnach. Pewnie każdy, kto odpalił ten odcinek, zna treść oświadczenia P Z P N-u w sprawie Stasiaka, więc nie będę dokładnie go cytował, ale z grubsza. To nie my zaprosiliśmy Stasiaka na pokład, ale zrobił to jeden z partnerów związku, którego nazwy oczywiście nie ujawnimy ze względu na zasady poufności. Generalnie popełniliśmy błąd, że nie zweryfikowaliśmy listy gości naszych partnerów, bo nigdy nie trzeba było tego robić. Przepraszamy, żałujemy. No cóż, samo wydanie oświadczenia jest najlepszym dowodem, że coraz trudniej P Z P N-owi będzie afery zamilczeć, co niewątpliwie tutaj było planem, bo od ujawnienia przez Szymona Jadczaka informacji o Stasiaku do wydania oświadczenia zawierającego dokładnie siedem zdań minęło trzy i pół dnia, a spirala wokół tej sprawy oczywiście zaczęła się nieznośnie nakręcać. Nieznośnie oczywiście z perspektywy P Z P N-u. A teraz opowiem wam coś ze swojej perspektywy. Gdy wyszła sprawa Stasiaka, pierwszego dnia po urlopie wykonałem parę telefonów, by zdobyć jakiś komentarz. Dostałem tylko jeden krótki od jednej z osób z P Z P N-u, sprowadzający się do tego, że Stasiak jest zawieszony jako działacz, a nie jako człowiek, a w Kiszyniowie nie pełnił żadnej działaczowskiej funkcji, więc w sumie co złego w tym, że się tam pojawił. Chwila milczenia była tutaj oczywiście zamierzona. Następnych pytań, które nasuwały się same, nie zdążyłem już zadać. Zresztą osoba, z którą rozmawiałem, chyba szybko wpadła na to, że, że to nie jest najlepsza linia obrony, bo generalnie rakiem wycofała się ze wszystkich swoich słów. Powiedzmy, że nie jest istotne, z którym z działaczy rozmawiałem, bo spodziewałem się, że wyrzucił kilka słów pod wpływem impulsu i nie ma co wokół nich robić syfu. To żadne oficjalne stanowisko, na szczęście. Ale do czego zmierzam? Wybucha afera w poniedziałek. Dziennikarz dzwoni w środę, a słyszy w odpowiedzi na pytanie wymyśloną na poczekaniu bzdurę. Gdzie jakaś strategia wokół kryzysu? Gdzie jakiś plan na jego rozładowanie? Nie usłyszałem nic o Stasiaku jako o gościu jednego z partnerów, więc najzwyczajniej w świecie mam prawo powątpiewać, że tak było, zwłaszcza że P Z P N nie podaje jego nazwy. Już po nagraniu tego odcinka, bo przyznam się uczciwie, że sprawa jest tak dynamiczna, że ten fragment dogrywam trzy godziny później, partner znalazł się sam i okazała się nim firma Inszury. Opublikowali oświadczenie, że to oni, ale moje wątpliwości co do faktycznego przebiegu zdarzeń wcale nie są mniejsze, bo przecież pojawiają się pytania. Nic nie twierdzę, a po prostu głośno myślę. Jaki interes ma firma w przyznaniu się do Stasiaka, gdzie każdy zawsze patrzy na swój interes, zwłaszcza w biznesie? A skoro była gotowa się przyznać, dlaczego nie ustalono z nią tego na etapie tworzenia oświadczenia z czwartku? Przecież tworzono je trzy i pół dnia. Cezary Kulesza teraz pisze, że P Z P N zdecydował się na lojalność wobec partnera. Nikomu nie przyszło do głowy, by z tym partnerem wcześniej porozmawiać, jeśli to wszystko prawda. Wcześniej Onet napisał, że ze swoich trzech źródeł wie, że nie było żadnego sponsora zabierającego Stasiaka na mecz. Powiem szczerze, Że ta wersja z inszurami jakoś bardzo mocno kupy mi się nie trzyma, ale powiedzmy, że okej. Załóżmy, załóżmy, że faktycznie Stasiak był gościem tego partnera, choć w ogóle mnie nie zdziwi dalszy rozwój tej sprawy. Ale przyjmijmy, że to wszystko w czwartkowym oświadczeniu to jest prawda. Co z tą prawdą zrobił P Z P N? Zrzucił odpowiedzialność na wszystkich sponsorów. A to duże firmy wydające gruby hajs na działy marketingu, robiące wokół nich dobry wizerunek. Nagle mam prawo podejrzewać, że największy polski bookmacher idzie do samolotu pod rękę z facetem, który ma ponad czterdzieści zarzutów korupcyjnych. Przecież gdybym był Mateuszem Juroszkiem, to wpadłem w szał po takim oświadczeniu. S T S w odpowiedzi przesłanej do nas oczywiście zaprzecza, by miał coś wspólnego ze Stasiakiem. Dziś ludzie mogą się też zastanawiać nad czymś innym. Czy to może Tymbark zaprosił Stasiaka? Tymbark, czyli organizator fantastycznego turnieju dla dzieci. Niewątpliwie bardzo im potrzebne domniemane powiązanie z osobą jak Mirosław Stasiak. Tymbark rok w rok wykupuje wielkie kampanie reklamowe w telewizji, oparte na szczęściu i radości dzieci, a teraz P Z P N umieścił go w gronie firm, które robią jakieś interesy z typem, który uczestniczył w łamaniu ludziom życiorysów. Parę godzin przed tym nagraniem przemówił Rafał Brzoska, czyli właściciel InPostu, który i tak łagodnie mówiąc, jest na maksa wkurwiony. Jego tweet gdzieś tutaj wam się wyświetla. Krok dalej poszedł za to Tarczyński, który już nie zastanawia się jak InPost, a wprost informuje, że to koniec współpracy z P Z P N-em, a jego prawnicy pracują już nad rozwiązaniem umowy w trybie natychmiastowym. Po takim numerze nie zdziwię się, że zaraz i tak będą kolejni, choć do oświadczenia inszurów, z wyjątkiem InPostu i Tarczyńskiego, które szły na grubo, trwał po prostu festiwal zaprzeczania, by Stasiak był gościem kogokolwiek. Brakowało mi tylko zakończenia, w którym każdy sponsor P Z P N-u wydaje oświadczenie, że nie zaprosił Stasiaka, po czym P Z P N wydaje oświadczenie, że jeden ze sponsorów kłamie, choć nie ujawni jego danych, bo przecież obowiązuje zasada poufności. Później znów byłyby oświadczenia sponsorów, którzy jeden po drugim mówią: zaprzeczamy, że to my kłamiemy. Wtedy uniwersum polskiej piłki doszłoby do nieskończoności. Taki potencjał niewykorzystany. Komunikacyjnie Polski Związek Piłki Nożnej leży i przypomina czasy słusznie minione. Wspominałem o kontrakcie z Publikonem Sport, o podpisaniu którego miało decydować doświadczenie tej firmy. Doświadczenie sięgające, przypomnijmy, roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Dziś to nie byle co. Dwa lata tradycji, w chwili podpisywania umowy rok. Współpracę z tą firmą reklamowano jako nową jakość marketingu. Nie wiem, na jaką wysokość opiewa kontrakt, bo jak pisze Onet, jest to jedna z najpilniej strzeżonych tajemnic w P Z P N-ie. Ale uwaga, zupełnie za darmo podpowiadam, jak ta sprawa powinna zostać rozwiązana. W poniedziałek Wirtualna Polska pisze tekst o Stasiaku. Jeszcze tego samego dnia, a najpóźniej we wtorek, Cezary Kulesza powinien pojawić się na wywiad w telewizji nie na zaproszenie, a z własnej inicjatywy. Na pytanie, skąd wziął się Stasiak, powinien odpowiedzieć: daliśmy dupy. Daliśmy dupy po całości. Zabrakło refleksji. Biorę całą odpowiedzialność na siebie, przepraszam i to się już nigdy nie powtórzy. Związek nie miał prawa bratać się w żaden sposób z panem Stasiakiem. Panie redaktorze, nie umiem inaczej odpowiedzieć na to pytanie. Daliśmy dupy. Naszym działaniem sprawiliśmy, że wartość reprezentacji Polski nieco spadła, więc w ramach rekompensaty bilety na najbliższe mecze kadry będą tańsze o powiedzmy piętnaście procent, bo sprawa nie powinna rozejść się po kościach. Dostajecie taką odpowiedź i już się nie zastanawiacie, czy to kit ze sponsorami, nawet jeśli to sponsor faktycznie zaprosił Stasiaka. Widzicie reakcję, a nie próbę przemilczenia. Sponsorzy nie czują się przez P Z P N wystawieni na żer, a P Z P N ma problem z głowy, bo sprawa jest wyjaśniona. Oczywiście takie wyjaśnienia przeszłyby tylko raz i związek musiałby się pilnować, by znów nie zaprosić jakiejś skompromitowanej osoby na pokład, ale przynajmniej póki by to nie nastąpiło, dziś problem byłby rozwiązany. A tak, to wciąż mamy pożar. Mam wrażenie, że Cezary Kulesza, zostając prezesem P Z P N-u, dokładnie wypisał sobie na karteczce, co najczęściej zarzucano Zbigniewowi Bońkowi i postanowił tych błędów unikać. Na przykład Boniek od niektórych dziennikarzy zbierał cięgi, że przez swoje poczucie nieomylności tkwił na siłę w pewnych ramach szkolenia i nie dawał się przekonać, że może nie do końca wszystko działa jak należy.
Amo, lamo, zamo. Amo, lamo, zamo.
No to Kulesza na dzień dobry człowiekiem od szkolenia zrobił Macieja Mateńkę, który wydawał się mieć mega wysokie kompetencje i którego nawet ci antybońkowi dziennikarze od szkolenia przywitali bardzo pozytywnie. Boniek bronił też jak niepodległości Zbigniewa Przesmyckiego, po którym jechano i w mediach, i w środowisku sędziowskim. No to Kulesza przewodniczącym kolegium sędziów wybrał bardzo uznaną i bardzo poważaną postać, jaką jest Tomasz Mikulski. Świetny ruch, bez ironii. Zdezerterował mu później Sousa, czyli człowiek Bońka, więc Kulesza zrobił z tego sukces, ogłaszając, że P Z P N jeszcze dostanie odszkodowanie od trenera, który położył mecz o rozstawienie w barażach. Brawo, jak mawia zresztą były prezes. Ale jednocześnie nowy prezes P Z P N zapomniał o wypisaniu rzeczy, które Boniek robił dobrze i które po prostu trzeba było utrzymać na tym samym poziomie. Bo żeby być lepszym od Bońka, nie wystarcza jedynie naprawa tego, co było oceniane in minus. Boniek miał przecież też całkiem sporo plusów, z których utrzymaniem obecny szef związku ma już kłopot. Tyle było zarzutów do Zbigniewa Bońka, że przesadnie dba o P R, a teraz kto za tym nie tęskni, że wokół związku i reprezentacji zawsze było elegancko wysprzątane. Cezary Kulesza na swoją karteczkę z rzeczami, które powinien robić, P R-u w ogóle nie wpisał, tak jakby e, wyszedł z założenia, że skoro P R działa w momencie jego przyjścia, to niech se działa dalej, tak jakby mógł działać sam z siebie, bez włożenia w niego jakiejś pracy. Co więcej, mam wrażenie, że olewanie P R-u postępuje z miesiąca na miesiąc i jest wprost proporcjonalne z coraz większym umocowaniem Cezarego Kuleszy w obozie władzy. Bo to żadna tajemnica, że obecny P Z P N brata się z władzą jak żaden wcześniejszy związek. Kamil Bortniczuk to nie tylko minister sportu, ale niemal kumpel Cezarego Kuleszy. Wierchuszka obozu władzy jest obecna na meczach reprezentacji w sektorach V I P w skali do tej pory niespotykanej. Są z tego oczywiście korzyści, jak na przykład rekordowy kontrakt sponsorski z Orlenem, ale i tutaj moja opinia, zaznaczam wyraźnie, że to jest opinia, a nie fakt, żeby było jasne, przekonanie prezesa, że z takimi plecami to P R w sumie jest mu niepotrzebny. Chyba że obecna afera coś wreszcie zmieni, choć nie jestem pewny.
Patrzcie, jaka jest różnica przy wybuchających aferach wcześniej i dziś. Kiedyś jeden z prawicowych dziennikarzy napisał serię tekstów o tym, że założona grube lata temu przez Bońka i później przejęta przez jego brata firma Mikrotel miała zarabiać na kontrakcie z P Z P N-em niezłe pieniądze za świadczone usługi. Co zrobił Zbigniew Boniek? Udzielił wywiadu, w którym przynajmniej bez wnikania w szczegóły wszystko się spinało. Ludzie nawet nie wiedzieli, bo nie w tym rzecz, czy Boniek powiedział wtedy wszystko od A do Z, czy jakieś fakty niewygodne dla siebie ukrył, ale udzielając tamtego wywiadu był po pierwsze na tyle otwarty, a po drugie na tyle jego wersja zdarzeń brzmiała wiarygodnie, że sprawie urwano łeb. Każdy, kto będzie chciał sobie tamten wywiad odświeżyć, wpisze w Google frazę Boniek Mikrotel i znajdzie. Jasne, że był to wywiad udzielany Krzysztofowi Stanowskiemu, który z byłym prezesem zna się od lat, ale mimo wszystko jest to rozmowa robiona na kontrze i nawet jeśli w jakikolwiek sposób ustawiona, choć osobiście nie sądzę, to P R-owo ograna znakomicie. Jezu, w bońkowym P Z P N-ie zatrudniono Andrzeja Woźniaka jako asystenta Jerzego Brzęczka przy pierwszej reprezentacji. Wbrew temu, co kibice dziś piszą w komentarzach, a piszą, że teraz to Stasiaka afera, a przy Woźniaku było milczenie, wcale nie było milczenia. Temat był grany szeroko, tylko że tak naprawdę zanim się rozkręcił, to się skończył. I stąd dzisiaj taki odbiór. Ale co zrobił wtedy Boniek? Nie schował się za podwójną gardą, tylko wyszedł na konferencję i powiedział mniej więcej, że nigdy nie lubił sztywnego moralizatorstwa, że Woźniak popełniał błędy, ale za nie już przecież zapłacił, że swoją obecną postawą zasłużył na drugą szansę. Tanie, naiwne, nawet bym powiedział, że trudno się z tym zgodzić, bo zatrudnienie Woźniaka to był oczywiście skandal, ale kurde, było to skuteczne. Boniek wychodził i mówił dużo, miał nawet nie tyle dar mówienia, co zagadywania oponenta, w opór korzystał ze swojej charyzmy samca alfa i uwalał temat, a zaraz wokół kadry i P Z P N-u była cisza. Czy powinna być? Pewnie nie, ale była. I nie dlatego, że Boniek komuś zapłacił albo zagroził, by była cisza. On zwyczajnie potrafił zarządzać aferami w taki sposób, że je wygaszał. Ale wygaszał poprzez zrobienie czegoś w związku z tą aferą, a nie poprzez przeczekanie albo wydanie durnych oświadczeń. Przeczekanie i durne oświadczenia budzą niesmak, a każda afera albo wraca po czasie, albo przylepia się do związku jak kawałek sami wiecie czego. Jaki dziś wizerunek ma związek? Jaki dziś wizerunek ma reprezentacja Polski, o której P R też powinien dbać P Z P N? Dziś ludzie piszą w necie, że na myśl o tej drużynie zbiera im się na wymioty. I kiedy to się tak zaczęło na dobrą sprawę? Wtedy, gdy wyszła afera premiowa, nie na mundialu, gdy reprezentacja grała piach. Za to cięgi przecież dostawał Michniewicz, a nie kadra jako piłkarze. Piłkarze zbrzydli ludziom po tym, jak się okazało, że dzielili między sobą pieniądze, które im się nie należały, bo przecież odpowiednio wysoką premię za sukcesy na boisku wypłaca FIFA. Nie jestem zachłyśnięty Bońkiem i nie chcę, by tak to brzmiało, ale rękę daję sobie uciąć, że on by zainterweniował i wewnątrz drużyny, i medialnie. Tak szybko, że do dziesiątego grudnia byłoby po sprawie, o ile w ogóle byłaby jakaś sprawa, bo sam się w sumie zastanawiam, czy Boniek by nie postawił znaku stop już na etapie tamtej chorej propozycji e, premiera Morawieckiego. W styczniu zmienił się selekcjoner, w marcu kadra zagrała pierwsze mecze pod jego wodzą, a dosłownie pierwszy raz od czasów Grzegorza Laty nie było żadnego wyczekiwania na mecz. Cezary Kulesza sprowadził do Polski najbardziej utytułowanego selekcjonera w historii naszego futbolu, A i tak ludzie mieli dość tej drużyny, zanim wyszła na boisko w Pradze. Oczywiście przez aferę premiową, bo wymuszone przepraszam padło dopiero na konferencji dzień przed meczem i to tylko dlatego, że Skorupski chlapnął w wywiadzie odrobinę za dużo. Boisko później tylko te nastroje pogłębiło i mamy dziś kryzys taki, że nawet jak Robert Lewandowski wychodzi sobie potańczyć i jego żona wrzuca to na sociale, to w komentarzach wylewa się ściek, jakby Lewandowski komuś zrobił jakąś krzywdę. To się nie dzieje bez przyczyny i przyczyną nie są tylko słabe wyniki. Teraz, gdy wyszła sprawa Stasiaka, była zamilczana aż do czwartkowego wieczora, a po oświadczeniu pojawia się tak naprawdę jeszcze więcej pytań. I mam nadzieję, że będę miał okazję je zadać, bo w środę zadzwoniłem też do Cezarego Kuleszy i wstępnie umówiliśmy się na wywiad także w tej sprawie. Mam nadzieję, że do niego dojdzie, a nie dziwnym trafem coś na ostatniej prostej się wysypie. Bo obecny P Z P N każdy wizerunkowy kłopot próbuje zamilczeć albo nawet gorzej zakłamać. Kolejny przykład. Żywcem nie mogę zapomnieć tweeta Cezarego Kuleszy o premii za awans z grupy na mundialu, gdzie w identycznym tonie co, a jakże, rzecznik rządu przekonywał o tym, że ta kasa to nie dla piłkarzy, a na szkolenie. Dlaczego mnie nie dziwi, że identyczny spin był wypuszczony przez partię rządzącą co przez P Z P N? W P Z P N chyba ktoś się jednak jorgnął, że tylko ktoś z jogurtem zamiast szarych komórek może uwierzyć, iż pięćdziesiąt baniek na szkolenie młodzieży jest zależne od tego, czy Szczęsny złapie karnego, czy nie, więc ten tweet był jedynym i nikt w związku w podobną narrację już nie szedł. Ale zamiast sprawę wyjaśnić, zwyczajnie ją zakłamano, a po wywiadzie Łukasza Skorupskiego i przeprosinach Roberta Lewandowskiego mamy już sto procent pewności, na co miały być przeznaczone publiczne pieniądze. Swoją drogą Twitter to też jest niezły papierek lakmusowy i też ciekawie wygląda tutaj porównanie byłego i obecnego prezesa P Z P N. Zbigniew Boniek, czy się komuś to podoba, czy nie, ma bardzo wysoką reputację na salonach, co nie przeszkadza mu być na Twitterze takim swojskim chłopem. Cezary Kulesza natomiast, będąc wśród ludzi właśnie takim spokoziomkiem, z którym można rubasznie zażartować, który do perfekcji opanował kontakty międzyludzkie, bo przecież tak wygrał wybory, z którym podobnie zresztą jak z Bońkiem, bo to absolutnie nic złego, można napić się kieliszka, na Twitterze udaje kogoś, kim nie jest. Sztywna forma, zdania jakby wyplute z czatu G P T, brak jakiejkolwiek dyskusji z ludźmi. Ja to nawet nie wiem, choć podejrzewam, czy te tweety są pisane przez niego. Nie mówię, żeby nie było, że forma komunikowania się przez Bońka jest jakimś wzorem, z którego trzeba czerpać, bo Boniek parę razy akurat na swoich tweetach wizerunkowo tracił, ale przynajmniej te tweety są totalnie naturalne, a w szerszej perspektywie na naturalności się zyskuje. Na początku dzisiejszej przemowy powiedziałem, że sprawa Stasiaka mnie oburza jak mało która. Ona w gruncie rzeczy nie ma jednak większego znaczenia dla polskiej piłki, bo niby co zmienia obecność tego faceta na pokładzie samolotu do Kiszyniowa. Natomiast na poziomie etycznym to jest jakaś masakra. Aż odpaliłem sobie przed nagraniem statut związku i w rozdziale cele P Z P N jest taki punkt. Zapobieganie wszelkim metodom i praktykom, które mogłyby zagrażać uczciwości meczów lub rozgrywek, względnie być przyczyną nadużyć w piłce nożnej. Zatem w statucie jest wpisane jawne potępienie dla tego typu procederu, ba, walka z korupcją, a jak gdyby nigdy nic, wpuszcza się na pokład wynajętego przez związek samolotu Mirosława Stasiaka. I jeszcze robi się z tego jakąś grupową odpowiedzialność sponsorów, z których co najwyżej jeden Stasiaka zaprosił, A i tego wcale nie jestem pewny. Stasiak w polskiej piłce był paskudną kreaturą. Pan sześć jakieś zwolnienia trenerów za to, że go nie wystawił do gry, ale ten facet jest skazany za czterdzieści trzy czyny korupcyjne. W aktach śledztwa można znaleźć na przykład opisy sytuacji, gdy będąc prezesem K S Z O wręcz czekał na łapówkę od Arki Gdynia. Był nastawiony na jej otrzymanie, a nie, że korzystał z okazji, że ktoś akurat chciał kupić mecz. Ludzie tacy jak Stasiak normalizowali jeden z najbardziej obrzydliwych procederów w piłce. Sprawiali, że korupcja była zwyczajnym elementem gry. Uniemożliwiali normalne uprawianie zawodu tym, którzy chcieli po prostu grać uczciwie, którzy pracowali na swoje nazwisko, a więc też na swoją przyszłość. Jeden z internautów napisał mi mega mądre zdanie. Nie zapominajmy, że wraz z korupcją często szło zastraszanie rodzin, groźby, pobicia oraz łamanie karier młodych zawodników, którzy nie chcieli brać udziału w tym procederze. Korupcja to nie tylko przekazywanie sobie pieniędzy, bo to jest czysta gangsterka i skoro można na pokład zaprosić skazanego Stasiaka, to można i skazanego Forbricha. Jasne, że skala jest troszkę inna, bo fryzjera skazano z ponad setką zarzutów, ale w takim razie gdzie jest granica? Do pięćdziesięciu zarzutów korupcyjnych wybaczamy, a powyżej nie? Dzięki Bogu padło to, przepraszam, w oświadczeniu, ale P Z P N sam zadbał, by można było o tym przepraszam mówić jako o wymuszonym sytuacjom i nakręconym spiralą wokół tematu, a nie jako o prawdziwym, szczerym sorry. Mam wrażenie, że P Z P N działa dziś na zasadzie notorycznego podkładania miny pod osoby odpowiedzialne za komunikację. Jakby ich testował, gdzie są granice bajzlu, który jeszcze da się ogarnąć, a gdzie się je przekracza. No tutaj ewidentnie przekroczono, bo na moje oko to jest sytuacja, w której narobi się na stół podczas bankietu, a później będzie się liczyć na inną osobę, że fajnie i nieszkodliwie dla sprawcy skandalu to wytłumaczy. No ja sobie nie wyobrażam dawać swojej twarzy do tłumaczenia, że co w tym złego, iż Mirosław Stasiak znalazł się na pokładzie, ale to na szczęście nie moje zabawki. Mieliśmy więc kolejne długie milczenie, długie oczekiwanie na proste przepraszam, brak szybkiej reakcji, która jest wręcz konieczna, a cholera wie, co jeszcze wyjdzie, bo jak mawiają tetrycy, i tak wyjdzie. Ja nie wiem, czy to nie było tak, że bezpośrednio po wybuchu afery prezes P Z P N-u nie machnął na to ręką, bo przecież związek jest w kapitalnej sytuacji finansowej, dziś najlepszej w swojej historii, z podpisanymi rekordowymi kontraktami na wpływ gotówki do kasy. Tylko że jest pytanie, jak takie podejście zadziała długoterminowo. Rafał Brzoska już wprost pisze, że InPost zastanowi się nad dalszą współpracą, bo właśnie połączono ich markę, jak zresztą też innych sponsorów, z korupcją. Tarczyński mówi wprost, że się wycofuje. Tak się właśnie kończy machanie ręką na poważne problemy wokół związku. No i jeszcze inna strona medalu. Przez jaki czas kibicom będzie w sumie obojętne, co się dzieje wokół związku czy reprezentacji i czy wciąż będą wykupywać bilety na mecze. Bo na dziś mamy taką kumulację zdarzeń, że na zdrowy rozsądek coś zaraz pęknie, jeśli już nie pękło. I zaraz może to wyglądać tak, że kontrakty są, pieniądze są, może nawet awans na Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego będzie, tylko jakby biletów na mecze sprzedawało się mniej.
I chyba wszystko na dziś, choć gdy to nagrywam, cały czas wokół afery Stasiaka i afery po oświadczeniu w sprawie afery Stasiaka jest taki ogień, że pewnie życie dopisze jeszcze kilka akapitów, więc po prostu powiem. P Z P N-ie ogarnij się, bo liczba pożarów jest tak ogromna, że to nie jest pech czy przypadek. Przypadek to jeden czy dwa pożary, a nie dziesięć, bo chyba coś koło tego byłoby, gdy wymieniałem na początku. Jak dziesięć, to jest już reguła i na waszym miejscu szukanie winnego zacząłbym we własnym, dość wąskim gronie. Pożaru nie ma natomiast wokół Superbetu, który został niedawno partnerem naszego kanału i naprawdę elegancko dba o swój wizerunek. I jako że to nasz partner, na koniec ogłoszenie, że regularnie w jego ofercie będą pojawiać się promocyjne zakłady, o których będziemy mówić właśnie na naszym kanale. Na przykład już teraz możecie zagrać na spadek Puszczy Niepołomice z Ekstraklasy po atrakcyjnym kursie dwieście. Wystarczy, że przy założeniu konta wpiszecie kod SUPERGOAL i wpłacicie pięćdziesiąt złotych, by zamiast obstawiać ten zakład po kursie jeden pięćdziesiąt mieć wspomniany kurs dwieście. Szczegóły tej promocji w opisie dzisiejszego odcinka Przemowy, a póki co mówię do zobaczenia.